Elo, elo, trzy, z tej strony witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A dziś chciałem wam zaprezentować trzynaście bramek mojego wykonania w FIFA dziewiętnaście na PlayStation trzy. Dlaczego takowy film wstawiam, no i po co? No, dlatego wstawiam, ponieważ konsola moja niestety padła, nie wyświetla obrazu, prawdopodobnie walła, nie wiem, uszkodziła się e, nie wiem, karta graficzna zintegrowana w konsoli, że tak to powiem. E, no i z tego powodu właśnie do tego takowy film stawiam, bo dość dużo grałem w FIFA dziewiętnaście na PlayStation. No i takie ładne bramki, które tam strzelałem czasami, e, po prostu nagrywałem telefonem, tak? No i po prostu chciałem wam wa- podzielić się po prostu chciałbym z wami tymi bramkami. Chciałem zobaczyć, jak je ocenia, oceniacie. No i czy są rzeczywiście jakieś fajne, no ładne, no możecie napisać na przykład w komentarzu, która wam się bramka spodobała. Dobra, bez przedłużania zapraszam do filmu.
No i dobra, tak doszliśmy właśnie do końca. E, mam nadzieję, że podobały wam się te bramki w, mojego, w moim wykonaniu. Osobiście twierdzę, że te bramki są całkiem, całkiem e, fajne. Bardziej mi się podobała w sumie bramka, e, jak wtedy strzeliłem hat-tricka lewym z przewrotki, to przeciwko Borussii Dortmund, to była moim zdaniem e, najładniejsza bramka, jaką kiedykolwiek strzeliłem w Fifie. No i dobra, dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, no i subika tam, bo powoli się zbliżamy do tego tysiąca. W zasadzie jeszcze mam, mam osiemset sześćdziesiąt trzy, ale mam nadzieję, że dobijemy do końca roku te tysiąc subów, bo to jest takie moje ciche marzenie, hehe. Więc mam nadzieję, że mi pomożecie, więc jeszcze raz dzięki za, za poświęcony czas. Siema.